Lecimy, kochani, jak już jestem, to jeszcze zrobimy sobie horoskop miesięczny. Oczywiście standardowo gromadki, tak, na 3. Na 3 i kto jaką wybierze. Zrobimy tak, zrobimy tak i zrobimy tak. Macie Państwo 3, nie wiem, czy widzicie, ale chyba widzicie, macie 3 gromadki. Wybieracie jedną z gromadek, 1, 2, 3 i to jest Wasze przesłanie na miesiąc marzec 2020. Czytamy. Czytam tylko do 7. Czytam do 7 i lecimy. Jakież energię ma jedyneczka? Ła. Ła. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No po prostu, moi drodzy, muszę Wam to pokazać. Będę pokazywać, może tak przeczytam, ale pokażę Wam Wasze przesłania. Tak, tak, to są pierwsze 4 karty. To są pierwsze 4 karty. Czyli jesteście zwycięzcami, moi drodzy. I wasze ostatnie 3, czyli nie ma, słuchajcie, odpływacie od złego. Odpływacie od złego, tak naprawdę nie ma jakiejś straty, której żeście się bały, że będzie strata. Nie ma tej straty, odpływacie. Jeżeli z chłopem się tam miałyście rozejść, to się nie rozchodzicie lub z kobietką, ale jest jakieś odpłynięcie. Drogie jedyneczki, w tym tygodniu, słuchajcie, przepraszam, w tym miesiącu, no właśnie, bo przed chwilą robiłam, drogie jedynki, jest podpisanie czegoś, czyli stworzenie siebie na nowo. Jestem zwycięzcą, czyli początek miesiąca, już w czymś zatriumfujecie, coś pięknie zakończycie. Coś pójdzie do przodu, tak naprawdę w każdej dziedzinie życia idziecie, słuchajcie, z kopyta przepięknie do przodu, coś ładnie wychodzi w świat, nowa miłość, nie ma straty, nie bójcie się, że nowa miłość was zrani, bo jest to coś fajnego, jest odpłynięcie tak naprawdę od strachu, od bólu, tak bym to powiedziała, moi drodzy, i jest pozbycie się przede wszystkim początek tygodnia, pozbycie się czegoś niedobrego, przepraszam, początek miesiąca, pozbycie się czegoś niedobrego, czegoś toksycznego. Coś spisujecie, coś odchodzi od was, ale jest to bardzo pozytywne dla was, czyli ktoś coś odchodzi, coś toksyczne, ja mówię coś, tak, ale coś, co jest toksyczne, czy ktoś toksyczny odchodzi z początkiem miesiąca, środek miesiąca, słuchajcie, siódemka denarów, czyli tak naprawdę bardzo ładnie adekwatny do tego świata. I już jesteście zwycięzcami, tak, czyli triumfujecie na początku miesiąca, czyli pierwsza dekada miesiąca jest triumf, totalny triumf, tak, druga dekada miesiąca to jest tak naprawdę pójście w świat, tak, pójście w świat, zostawienie czegoś za sobą, ale jest to bardzo pozytywne zakończenie czegoś i ta siódemka, słuchajcie, denarów, która mówi o tym, że pięknie zasiałyście coś, pięknie coś stworzyłyście, Poczekajcie, jeżeli chodzi o miłość, to nie wychodźcie przed szereg, nie poczekajcie, czyli niech ta osóbka, która jest nową osobą poznaną w waszym życiu, jest to ktoś nowy, być może jest to ktoś z przeszłości, ale dajcie temu dojrzeć, niech to samo się rozwinie bardzo ładnie i wasze obawy odejdą. Trzecia dekada miesiąca, czyli ostatnia dekada, każda dekada ma 10 dni, moi drodzy, tak się mówi, że 10 dni ma dekada, nawet jak ma 11, to już to powiedzmy ostatnie te 11 dni, tak w tej dekadzie i jest powrót do czegoś starego, powrót do czegoś, do zebrania pierwiastków w sobie, słuchajcie, to jest przepiękne, bo tutaj nie ma straty, w trzeciej dekadzie nie tracicie, moi drodzy, pomaga wam ktoś na stanowisku, w czymś wam pomaga ktoś na stanowisku i jest odpłynięcie od problemu, być może jest sporo wyjazdów i jest sporo wyjazdów do rodziny tak naprawdę lub przyjazdów od rodziny, ale jednocześnie jest zebranie swoich pierwiastków na dobre. Ogólnie miesiąc jest przecudowny dla jedynki, słuchajcie, bez pozbycia się czegoś, zostawienie daleko w tyle czegoś toksycznego, czegoś, co nie służyło, coś, co po prostu bałaganiło tylko w życiu, spisanie siebie, jeżeli chodzi o pracę, to tą pracę dostajecie, wygrywacie, jeżeli sprawy sądowe, wygrywacie tak naprawdę, ale jesteście zwycięzcami, jeżeli chodzi o drugą dekadę, czyli jest pójście, przepiękne pójście w świat, nowa miłość, słuchajcie, nie bójcie się, inwestujcie w tą miłość, bo ta miłość nie skrzywdzi was, o tak bym powiedziała, osóbka, która jest przy was, nie skrzywdzi was lub jeżeli boicie się straty, to tej straty nie będzie z tego względu, że za dużo było wniesione zarówno od was, jak i od tej osoby w to, co tworzycie na chwilę obecną, ale przepiękne macie czytanie, ogólnie jest podniesienie się, tak przecudne. No i jeżeli chodzi o trzecią dekadę, to jest osóbka, która wam pomaga, tak jest ten cesarz, czy jest osoba być może na stanowisku lub staracie się tak naprawdę, jeżeli są osoby, które gdzieś tam doskwierały, no to po prostu odchodzicie od problemu, że zażegnujecie jakiś problem, ale zażegnujecie jako osoba tak naprawdę, jako osoba bardzo pozytywna, w żaden sposób was to nie dotyka. Odpływacie po prostu od problemu, macie dosyć, jesteście zmęczeni po całym miesiącu, będzie to bardzo intensywny miesiąc ogólnie dla jedyneczek, ale powiem, tak trzymać, bo tak piękne karty, jakie macie, słuchajcie, jedynki, rzadko się zdarzają, czyli przechodzicie w przepiękne energie i na koniec miesiąca być może będzie odrobinka odpoczynku tylko i takie zebranie swoich energii lub powrót do swoich energii, lub powrót do samego siebie z przeszłości, ale są to piękne, jest to piękne czytanie na miesiąc marzec, czyli tak naprawdę jedynka się przecudownie budzi i jeżeli macie się zakochać, to się zakochujcie, bo wiele w Was może się zakochać w tym miesiącu, a jeżeli już ma coś świeżego, coś fajnego, to po prostu będzie się to tylko i wyłącznie utrwalało, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie jedyneczki i zapraszam do czytania dwójki.
Już lecimy. Ok, bierzemy dwójeczkę. Co dla dwójek? Jedynki miały bajka, poezja. Co dla dwójek? Świętowanie, pójście w czystą drogę, troszkę jakiejś walki, niedostrzeganie jakiegoś problemu, ale bardzo ładne rozważanie później nad tym i dobry osąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobry osąd i słuchajcie, piękna energia, dojrzała energia, czyli w coś wchodzę, tak? W coś wchodzę, coś się fajnego zadziewa, czyli tak, mamy trzy bardzo duże energie i takie jest spojrzenie na i kucie samego siebie. Dobrze, już wezmę to. Czyli tak, drogie dwójki, to jest tak, początek miesiąca, pierwsza dekada miesiąca mamy, pierwszą dekadę mamy tak, ja świętuję, ja wychodzę z czymś, ja zakańczam walkę lub walczę o siebie, nie dałam się oszukać, nikomu nie pozwolę sobie na to, żeby dać się oszukać, przestaję patrzeć przez różowe okulary, tak? Ja pewne rzeczy dostrzegam i ja po prostu wiem, że muszę świętować, ale jest zaczynać od świętowania czegoś, co dzięki świętowanie jest tak naprawdę wynikiem tego, że nie dałyście się, drogie dwójki, oszukać. Weszłyście na czyste koło życia, czyli z czymś wystartujecie, do czegoś pójdziecie, do czegoś będziecie dążyły i zawalczycie o coś, czego inni nie dostrzegają i to Wam tak naprawdę da olbrzymie, przeolbrzymie, słuchajcie, zwycięstwo. Nie bójcie się w środku miesiąca, bo przyjdzie taki strach, troszeczkę na Was spadnie. Być może będzie chodziło, słuchajcie, o implikacje finansowe, że czegoś nie dostrzegłyście, że może Wam coś nie wyjść, ale myślę, że z przepięknym osądem tak naprawdę nie będzie straty. Nie bójcie się tej straty. Musicie oczywiście ważyć, musicie te Wasze inwestycje muszą być wyważone, o tak bym powiedziała, czy wydawanie pieniążka tak będzie, ono będzie wyważane, ale nie bójcie się, że stracicie żadnej straty w drugiej dekadzie miesiąca, nie ponosicie, moi drodzy, nawet wręcz bym powiedziała, że wchodzicie w przecudną energię, tak jest, jeszcze tutaj sobie do tego dodam, macie szósteczkę, czyli dla tych, które czekały na pieniążki, otrzymają ogólnie na coś, tak, że dostaniecie tyle, ile włożyłyście, tak, czy jest to uczucie, czy jest to praca, czy nie wiem, czy jest to jakaś wygrana, tak, ale w każdym bądź razie dostaniecie tyle i nie bójcie się, że nie dostaniecie, bo w drugiej dekadzie miesiąca, drogie dwójki, dostaniecie, nawet bym wręcz powiedziała, że będziecie bardzo, bardzo z tego tytułu zadowolone. Jeżeli chodzi o trzecią dekadę miesiąca, drogie dwójeczki, to jest tak, wchodzicie w przepiękną energię. Może też być tak, że troszeczkę tutaj, to jest jedyna energia, która może troszeczkę zaburzać, bo jest tu osoba, która Jedna osoba jest dla Was bardzo, bardzo ciepła, jedna to jest z Waszego najbliższego otoczenia, druga natomiast jest osobą bardzo zimną, chłodną, mącącą, która wręcz by chciała, żebyście się wycofały z czegoś. Nie umiem Państwu odpowiedzieć, czy to w pracy, czy będzie tyczyło pracy, czy będzie tyczyło związków, ale żebyście będzie patrzyła bardzo chłodno, a druga będzie mówiła, jedna będzie patrzyła sercem, druga będzie patrzyła bardzo przyziemnie, będzie patrzyła intelektem i powiem Państwu szczerze, że nie będziecie wiedzieli, myślę, że nie będziecie do końca wiedzieli, jak postąpić w danej sytuacji, czy będzie chodziło o emocje, czy będzie chodziło, przepraszam, o uczucia, czy będzie chodziło o sprawy zawodowe, ale powiem tak, ukujecie się na nowo ogólnie, czyli cały miesiąc dla Was, drogie dwójki, jest taki, że będziecie się kuły na nowo, pieniążka nie zabraknie, nie zabraknie w tym miesiącu, nie będzie fortuny, ale będziecie dalej coś tam kuły, będziecie tworzyły, czyli wyjdziecie tak naprawdę bardzo obronną ręką, bo tak jakby karta podpowiada, ostatnia karta, ta ósemka denarów mówi o tym, że idziesz dalej, idziesz zgodnie ze swoim rytmem życia, tak? Czy są to emocje, czy są to uczucia, czy są to sprawy zawodowe, czy jest to zdróweczko, idziecie bardzo ładnie. Słuchajcie, <clears throat> jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to powiem tak, nie walczcie, to tak, jeżeli jesteście przeziębieni, to idziecie do lekarza, tak, nie walczcie ze sobą, ze swoim zdrówkiem, szczególnie dla osób starszych, bo trzeba iść do lekarza, trzeba się przebadać, nie ma jakichś złych rzeczy, tu się nic nie zadziewa. Jedyne, co może być, to w trzeciej dekadzie coś tam się dzieje z jakąś kostką, coś tam się dzieje ze stopą, a tak poza tym, no i coś tam się dzieje, bo są pochowane, ale to bym powiedziała, że najpierw bardziej na kręgosłupie piersiowym z tyłu niż na lędźwiowym, coś tam się zadziewa, ale są to rzeczy, które przechodzą sobie dalej, one nie mają zastosowania na cały miesiąc. Także moi drodzy, dwójeczka ma też bardzo fajnie, tylko powiem tak, może nie słuchajcie doradców ogólnie, nawet jeżeli będzie ktoś bardzo ciepły, będzie to osoba starsza, stawiałabym na mężczyznę albo kobietę, ale z trygonu, słuchajcie, z trygonu wodnego, no to będzie miała ciepłe emocje, będzie mówiła sercem, natomiast będzie też i osoba z drugiej strony, będzie osoba z trygonu, słuchajcie, powietrza, też osoba starsza, która będzie działała, wręcz bym powiedziała destrukcyjnie na was, będzie się wtrącała, będzie próbowała was wytrącić z równowagi, a decyzje, które będziecie musiały podjąć, będą zależały tylko i wyłącznie od was. I nie bierzcie tych osób, ogólnie bym powiedziała, nie bierzcie tych osób pod uwagę z tegoż względu, że i tak pięknie kończycie miesiąc, budując się dalej, idąc sobie swoją drogą, tak jak los chce, tak idziecie sobie dalej, ale ogólnie nie wychodzi żadna krzywda u dwójeczek tak samo, także jest takie pełne budowanie, moi drodzy kochani. Pozdrawiam serdecznie i bierzemy się za trójeczkę. Nie ma straty, nie dacie się oszukać, to sobie jest świętowaniem. Pieniążki dostaniecie, czyli ogólnie energie są bardzo, bardzo fajne dla dwójeczki. Pozdrawiam serdecznie, kochani, hejpa. I bierzemy trójeczkę.
Co dla naszej trójki na miesiąc marzec? Sięganie po marzenia, tworzenie, chęć nowego romansu, troszkę samotności, chęć tej nowej miłości, nowych doznań, nowych uczuć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest siła, jest siła, walka. Chyba zawalczycie o siebie, moi drodzy. Zawalczycie, drogie trójki, o siebie w miesiącu marcu. Zawalczycie, ale powiem tak, jeżeli chodzi o uczucia, rzuca mi się od razu pierwsza dekada, słuchajcie, miesiąca, czyli te pierwsze 10 dni, rzuca mi się, że weszłybyście w to, ale się boicie, boicie się zaryzykować, boicie się zaryzykować, że zostanie coś odkryte, że może was to zranić, że przez to będziecie z powrotem samotne i bardzo, bardzo smutne i takie zgorzkniałe. Nic z tego, moi drodzy. I tak, czy tak, czy tak, drogie trójki, wchodzicie w coś nowego, wchodzicie w nowy romans, w nową znajomość, w nową pracę, bo to są, tylko nie bójcie się tego, nie dajcie się temu zadusić, bo tutaj jest ten chochą nad tą pierwszą dekadą, a karty podpowiadają, żebyście właśnie odwrotnie sięgały po swoje marzenia, po realizację swoich marzeń, z tego względu, że siły Wam do tego nie zabraknie tak naprawdę, inicjatywy, werwy, czy jest to praca, czy są to uczucia, czy jest to zdrówko tak naprawdę, to pięknie z tego możecie wybrnąć, iść do przodu, bo to są nowe emocje, to są nowe doznania, nowe emocje. Mamy dwa miecze, słuchaj, znaczy, przepraszam, mamy dwa asy po przekątnej, ale są to piękne, słuchajcie, piękne asy, które mówią tylko o tym, że będziecie miały, drogie trójki, dużo, dużo siły w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o drugą dekadę, słuchajcie, jeżeli chodzi o drugą dekadę, troszeczkę samotności, czyli to tak jakbyście się skupiały, druga dekada będzie przeznaczona na finanse, tak? Ale jednocześnie pozwoli Wam w jakiś sposób zbudować się. Nie wiem, czy jest to takie fizyczne, czy że fizyczne, czy jest zrobienie coś ze swoim wyglądem, zrobienie czegoś ze swoim życiem, wyjście tak naprawdę z tej swojej samotni, tak? Bo jest to tak jakby dobrze, ja tutaj wyszedłem, ja wyszłam, tak, ja zaryzykowałam, ale ja muszę się w jakiś sposób pokazać. Nie, i tutaj bym powiedziała, drogie trójki, że nieważne jakie jesteście, jeżeli ktoś was zauważył takimi, jakie jesteście, to takimi pozostańcie, nie wchodźcie w skorupkę z powrotem, tylko odwrotnie, otwórzcie się, otwórzcie się na emocje, otwórzcie się na doznania, otwórzcie się na nowe prace, otwórzcie się na nowe znajomości, z tego względu, że nie zabraknie wam niczego, nie zabraknie pieniążka, nie zabraknie mądrości, ale jednocześnie nie zabraknie seksu i nie powinno zabraknąć tak naprawdę dobrych, ciepłych emocji oraz ludzi, tak? Jeżeli ludzi, no to będą to kobiety czy mężczyźni z trygonu ziemskiego lub z trygonu, słuchajcie, wodnego, bo tak tutaj to najbardziej widzę. To będą osoby, które będą przepięknie działały na waszą Samotnie w drugiej dekadzie miesiąca, aczkolwiek myślę, że się pięknie tutaj zbudujecie, odbudujecie, tu jest jakaś nowa praca, nowe propozycje, wyjście przede wszystkim ze swojej samotni, obudzenie swoich emocji w drugiej dekadzie, zadziewa się coś fajnego, coś fajnego, co spowoduje, że rozkwitniecie jak te skowroneczki, moi drodzy. Być może ta miłość z tej pierwszej dekady, której się tak strasznie boicie, tych nowych doznań, czy nowych emocji, nowych inwestycji, bo to są nowe inwestycje. Ogólnie jest to sięganie z pierwszej dekady po marzenia i warto po to sięgać, moi drodzy, nie bać się tego, bo tylko w głowie mamy tak naprawdę, a te marzenie, czy te marzenia, one mają wielką szansę na realizację w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o trzecią dekadę, moi drodzy, no to macie siłę, tu jest walka, z kimś będziecie walczyć, coś będziecie przecinać. To będzie tydzień, słuchajcie, takich rozgrywek zawodowo, bytowo, emocjonalnych też, bo mamy tutaj, mamy i kielich, mamy tutaj siłę, ale mamy jednocześnie miecze, tak? Czyli coś tniemy, idziemy za swoją prawdą, walczymy o swoją prawdę, o coś walczymy, ale zwyciężamy, bo mamy tą siłę, tak? No i asa mieczy, które to są cięcia, ale to są cięcia takie zdroworozsądkowe, czyli tak naprawdę podejmiecie, będziecie, drogie trójki, podejmowały w trzeciej dekadzie miesiąca, w tych ostatnich 10 dniach będziecie podejmowały bardzo wiążące jakieś decyzje, czy postanowienia, czy odejścia, czy przyjścia, czy odwrotnie właśnie otwarcia się na cokolwiek, tak, bo tutaj mi się pokazuje, że można się otworzyć jednocześnie, bo jest tutaj ta królowa kielichów, czyli tak naprawdę jest to przepiękne otwarcie. Posłuchajcie, drogie trójeczki, rysujecie mi się bardzo ładnie, bo to jest tak nowe uczucie, nowa ja, otwarcie się, nie wiem, ale kojarzy mi się, że dużo, słuchajcie, trójeczek jest ze znaków wodnych. O tak bym powiedziała, niesamowicie dużo trójeczek to znaki wodne, no tutaj część może być, ale tak najbardziej to tutaj znaki wodne wybierają, słuchajcie, trójeczkę. Nie wiem czemu, no tak tutaj się zarysowało, ale jest tak, jest dużo emocji w tym miesiącu, czyli jest dużo emocji, ale emocji bardzo pozytywnych. Prócz tego jednego chochoła, który dlaczego to występuje, walka z samym sobą, to jest taka ślepa walka z samym sobą, niepotrzebna. Niepotrzebna, bo czasami warto sięgnąć po te marzenie i zobaczyć, ono was nie skaleczy. Ja bym powiedziała, drogie trójki, że w pierwszej dekadzie 8 sięgniecie po coś pięknego, po coś fajnego, czy jest to praca, czy są to, słuchajcie, nowe projekty, tylko nie możecie mieć za głową tych swoich obciążeń, musicie się tego pozbyć, bo ten chochoł będzie wam, on będzie wam towarzyszył. To, co będziecie chciały stworzyć, czy wejść w nową znajomość, czy w nowy związek, czy odbudować coś swojego, ale wydaje mi się, że jest to coś nowego, coś świeżego, coś, co byście chciały, żeby spełniło wasze marzenia, czy ten ktoś, czy ten jeden jedyny, czy ta jedna jedyna, ale żeby ten ktoś spełnił wasze marzenia. Tak, to jest wielka szansa na to, bo mamy tego asa buław, czyli nowa energia, coś pięknego, tak.
Środek miesiąca, skupienie się troszeczkę na pracy, ale ja myślę, że tutaj bardzo ładnie pieniążka nie zabraknie w tym miesiącu. Troszeczkę tej samotności, ktoś Was wyrwie z tej samotności. I ostatnia dekada, słuchajcie, siła, siła do walki, czyli tak naprawdę to tak jakbyście się pięknie regenerowały, wchodziły w tą wiosnę tak naprawdę, słuchajcie, w tą wiosnę wchodzicie bardzo ładnie, delikatnie, delikatnie swoimi energiami, tak, ale swoimi energiami na zasadzie, że tak jakbyście się pozbyły tego chochoła, sięgacie po jakieś marzenie. Coś odkrywacie w sobie, być może tworzycie jakieś marzenie, tak, ale sięgacie po to. Ktoś Wam pomaga wyjść samotnie, niesamowicie fajnie, być może jakaś praca, propozycja pracy, wyjazdu do pracy lub sięgnięcia po jakieś zasoby, kupno, sprzedaż, bo to są przeróżne sytuacje, mogą być, słuchajcie Państwo. I trzecia siła, czyli już w trzeciej dekadzie, tak od pierwszej, gdzie jest to takie delikatne, leciutko, środkowa jest takie uziemione, bardzo fajne. Tak jest, bardzo fajne, bo ten środek mi się najbardziej podoba, mimo wszystko, że nie jest taki uziemiony i samotny troszeczkę, tak, ale tutaj mamy mądrość, mamy pieniążek i mamy emocje, tak, czyli mamy uczucia i to jest ze sobą pięknie powiązane. I ostatnia dekada, ja po prostu mam siłę, czyli coś się zadziewa takiego, że musicie powalczyć o coś, coś musicie przeciąć, swoją prawdę pokazać, ale jesteście zwycięzcami w tym także, drogie trójki, pozdrawiam serdecznie. Miesiąc należy do Was, moi drodzy, pięknie rośniecie w energię przez cały miesiąc marzec. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego czytania. Pa.